Cześć, witam Was serdecznie w kolejnym filmie. Nie przestraszcie się mojego wyglądu, musiałam celowo na potrzeby tego filmu zostawić niedokończony makijaż oczu, ponieważ w dzisiejszym odcinku będę testować i recenzować produkt o nazwie tusz w kamieniu marki KRYOLAN. Produkt ten, jak sama nazwa wskazuje, służy po prostu tuszowaniu rzęs. Natomiast plusem jego ogromnym, i to jest jeden z powodów, dla których zdecydowałam się przetestować ten produkt, jest fakt, że przy użyciu tego produktu możemy przyciemniać również inne części ciała i inne partie naszej twarzy, takie jak na przykład brwi czy broda u panów. Jeżeli ta broda jest za jasna, na przykład przebijają jakieś siwe włoski lub po prostu nasz model ma jakieś blizny w brodzie czy jakieś takie luki, możemy wtedy z powodzeniem użyć takiego tuszu w kamieniu do zakrycia tychże luk. Możemy również z powodzeniem używać takich produktów do czasowego przyciemnienia włosów na głowie. I tutaj mam na myśli również przyciemnienie włosów po całej długości, zrobienie pasemek, zakrycie przedziałka. Jeżeli ktoś ma po prostu bardzo rzadkie włosy, możecie właśnie użyć tego produktu w tym celu, czy po prostu w przypadku panów możecie punktowo pozakrywać łysinkę czy siwe włosy. Jednym słowem, produkt ten ma bardzo wiele różnych zastosowań. Poza tym, że jest właśnie bardzo wielofunkcyjny, nie ukrywam, że bardzo denerwuje mnie fakt, że przez to, że jakby pracując z wieloma różnymi osobami, gdy używam tuszu do rzęs, po prostu w ciągu miesiąca wielokrotnie go otwieram, zamykam, otwieram, zamykam i on mi się momentalnie psuje. Przez to, że to powietrze cały czas jest tam wtłaczane do środka, on szybko gęstnieje, przestaje spełniać swoją funkcję, nie jest już taki fajny jak na początku. Dlatego pomyślałam sobie, że jeżeli kupię taki tusz w kamieniu, ponieważ tusze w kamieniu są aktywowane wodą, ten produkt być może starczy mi na nieco dłużej. I faktycznie czas, przez jaki możemy używać tego produktu, to 12 miesięcy, więc pomyślałam sobie, że jeżeli on faktycznie będzie przez 12 miesięcy utrzymywał tą teksturę i kolor i działał tak samo w 12 miesiącu, jak i w pierwszym, to pomyślałam sobie, że jest to po prostu bardzo takie ekonomiczne rozwiązanie, na pewno bardziej ekonomiczne niż kupowanie nowego tuszu co miesiąc. Jeżeli chodzi o aktywację tego produktu wodą, tutaj niestety sprawdza się z mojego doświadczenia, to Wam mogę powiedzieć, że sprawdza się faktycznie tylko woda. Żadne alkohole, żadne olejki, żadne duraliny, spoiwa i tak dalej, i tak dalej. Sprawdza się w tym przypadku do aktywacji tego produktu tylko woda. Natomiast plusem jest to, że również jeżeli na przykład będziecie używać do aplikacji tego produktu pędzli, nie ma najmniejszego problemu z wymyciem tych pędzli, kiedy ten produkt sobie zaschnie, ponieważ on jest aktywowany wodą, więc przy użyciu wody również bez problemu możecie go spłukać, co jest przydatne w szczególności przy robieniu charakteryzacji, ponieważ jak wiemy, czasami się zdarza, że pobrudzimy sobie gdzieś odzież, czy dłonie, czy nawet siebie po prostu gdziekolwiek pobrudzimy tymi kosmetykami. Jeżeli chodzi o domywanie tego kosmetyku z twarzy, z włosów, nie ma najmniejszego problemu. Cena tego produktu to 51 zł.
za 4 gramy. Z moich obserwacji wynika, że te 4 gramy w przypadku tego konkretnego produktu to jest bardzo dużo, ponieważ ten produkt jest bardzo wydajny. To, co ja zauważyłam na pewno i myślę, że Wy zaraz podczas aplikacji tego produktu też zauważycie, że ten produkt daje bardzo czarny, a jednocześnie bardzo taki elegancki efekt, ponieważ ten tusz w kamieniu w przeciwieństwie do klasycznych tuszy nie zostawia grudek na rzęsach, co moim zdaniem daje naprawdę świetny efekt. Nie ma takiej opcji, żeby ten produkt zostawił grudki. Oczywiście fakt, że jest to produkt aktywowany wodą i również pod wpływem wody on bez problemu znika, może być dla wielu osób minusem, ponieważ ten produkt, co za tym idzie, nie będzie również wodoodporny, wręcz przeciwnie. Jest to produkt, który po zetknięciu się tylko z wodą bez problemu schodzi. No i jeżeli szukacie czegoś bardzo wodoodpornego, czyli produktu, który ma po prostu sprawdzić się w naprawdę ekstremalnych warunkach, czyli na przykład, nie wiem, na stoku albo podczas długiego płaczu, wydaje mi się, że ten produkt nie będzie do tego celu najlepszy. Produkt ten przychodzi do nas w bardzo ładnej kasetce z takim drobnym grzebyczkiem. Ten grzebyczek moim zdaniem się do niczego absolutnie nie nadaje, ponieważ on jest bardzo mały, jest dość sztywny i nie najlepiej po prostu się go nawet trzyma w dłoni, a co dopiero nakładać nim tusz na rzęsy. Natomiast jest jedno zastosowanie, które odkryłam przypadkiem podczas sesji zdjęciowej, mianowicie tak jak używamy często szczoteczek do zębów, żeby zostawić takie, spryskać, że tak powiem, twarz takimi kropkami. To się często się tej techniki używa podczas sesji zdjęciowych takich artystycznych. Ten grzebyk bardzo fajnie się do tego sprawdza, mianowicie nakładacie na niego wybrany kosmetyk i następnie przejeżdżając palcem po całej długości włosia, po prostu ten kosmetyk zacznie wystrzeliwać do góry i możecie porobić właśnie takie fajne, artystyczne kropki na twarzy, więc to jest jedyne, że tak powiem, moim zdaniem logiczne <laughs> zastosowanie dla tego pędzelka, ponieważ do nakładania tego produktu na rzęsy słabo się nadaje. Kolejna bardzo fajna cecha, która mnie zainteresowała w przypadku tego produktu, o której jeszcze nie powiedziałam, jest to fakt, że produkt ten moim zdaniem jest dużo bardziej higieniczny niż standardowy tusz, ponieważ pomijam już to, że w momencie, kiedy on nie jest zaaktywowany wodą, on tak naprawdę no, po prostu jest nieaktywny, tak? Masło maślane, ale wiecie o co mi chodzi. Wtedy on się nie psuje. I kolejna sprawa jest taka, że w momencie, kiedy jakby zaczynacie malować kolejną osobę, poza tym, że oczywiście używamy jednorazowych aplikatorów, ale dla świętego spokoju możecie również zebrać wierzchnią warstwę tego produktu jakąś szpatułą i wtedy macie pewność, że używacie zupełnie nieużywanego, że tak powiem, czystego produktu na waszym kliencie, gdzie w przypadku takich tradycyjnych tuszy do rzęs, no cały czas wtłaczamy tam powietrze, wyjmując i wkładając szczoteczkę do środka, I niestety, chcąc nie chcąc, tam również mogą się namnażać jakieś bakterie, a tutaj mamy cały ten produkt, że tak powiem, na wierzchu, jesteśmy w stanie zeskrobać wierzchnią warstwę i wtedy z powodzeniem możecie go używać na przykład z palety, na którą sobie ten produkt przełożycie. Także wydaje mi się, że to jest maksymalnie higieniczne rozwiązanie i na pewno najbardziej higieniczne rozwiązanie nakładania tuszu na rzęsy. Przejdźmy teraz zatem do samej aplikacji i tutaj możemy użyć albo pędzelka typu miotełka, czyli to jest taki pędzelek o kształcie rozszerzającym się ku górze. Wydaje mi się, że takim pędzelkiem będzie najłatwiej, jak również możemy użyć po prostu klasycznego, jednorazowego aplikatora. Ja dzisiaj przy Was przetestuję obie metody. Zacznę w takim razie od pędzelka, zamoczę mój pędzelek w wodzie, odcisnę go i następnie nakładam tusz na pędzelek. Musicie kilka razy tak właśnie tym pędzelkiem tutaj pojeździć po tym produkcie, żeby on się faktycznie ładnie nabrał. Już pędzelek jest powleczony czarną mazią. Zacznę najpierw od podkręcenia swoich rzęs, żebyście troszkę lepiej widzieli je w ogóle, ponieważ moje własne rzęsy jakieś bardzo podkręcone to nie są. Więc obawiam się, że efekt nie byłby zbyt widoczny. No i zaczynamy tuszowanie. Tuszować takimi pędzelkami możecie albo od dołu, tak jakbyście używali po prostu zwykłego aplikatora, albo od góry, dzięki czemu Wasze rzęsy będą jeszcze bardziej czarne, albo możecie je tak wcierać ten tusz w pomiędzy rzęsy. Zacznę sobie od spodu. Pędzelek będę rekomendować w szczególności osobom pracującym w telewizji, ponieważ dzięki temu, tak jak powiedziałam, mamy najmniejszą możliwość pozostawienia grudek na rzęsach i te rzęsy będą najlepiej imitować rzęsę naturalną, tak jakby była tylko i wyłącznie pokryta na przykład henną. Możemy oczywiście nieco dołożyć tego produktu na rzęsy, żeby efekt był bardziej widoczny. Efekt jest dość delikatny. Nie będę na razie tutaj żadnych wniosków końcowych formułować. Przejdę teraz do malowania mojego drugiego oka przy pomocy jednorazowego aplikatora. Tutaj również nieco podkręcę sobie rzęsy.
Chociaż, tak jak mówiłam w odcinku na temat właśnie podkręcania rzęs zalotką, myślę, że wiecie już doskonale, że ten efekt w przypadku tuszy na bazie wody i tak się za długo nie utrzyma, ponieważ to tak samo jakbyśmy nałożyli na świeżo podkręcone włosy czy zakręcone na wałki włosy po prostu wodę. Spryskali je wodą, więc ten efekt, no wiadomo, nie ma opcji się trzymać. Na koniec pokażę Wam jeszcze, jak wygląda kreska zrobiona właśnie takim tuszem w kamieniu. Jak widzicie, czerń jest naprawdę imponująca. Tutaj mamy dwie warstwy. Zobaczmy, jak się ten produkt sprawdzi na oku. Zdecydowanie efekt bardziej przypomina mi efekt, jaki można uzyskać pisakiem, eyelinerem w pisaku, ponieważ tutaj nie mamy ani grama niemalże zauważalnego eyelinera na oczach, nic się nie ciastkuje. Na przykład w przypadku Inglota powiedziałam, że konsystencja jest na tyle gruba, na tyle gęsta, że czasami widać, że faktycznie tam jest zrobiona taka grubsza warstwa, grubsza kreska, że tego jest trochę więcej na tej skórze. Tutaj to jest dosłownie minimalna ilość produktu, natomiast efekt jest naprawdę przepiękny i czarny. Myślę, że z tego produktu jestem zadowolona, gdybym miała go podsumować. Myślę, że jest to bardzo fajny produkt dla osób, które raczej pracują zawodowo. Myślę, że dla osób, które się po prostu makijażem czy charakteryzacją nie zajmują, będzie to produkt zbyteczny i może być denerwujący, ponieważ no, on jednak wymaga aktywacji wodą, wymaga jakiegoś osobnego narzędzia, w przeciwieństwie do takiego własnego, prywatnego tuszu, więc wydaje mi się, że ten produkt jednak lepiej sprawdzi się po prostu do profesjonalnej pracy. Bardzo fajny produkt, jeżeli zależy komuś na efekcie jedynie zaczernienia oraz na efekcie rozdzielonych, pokrytych do samej nasady czernią rzęs. Zdecydowanie nie jest to produkt dla osób, które oczekują jakiegoś bardzo mocnego pogrubienia czy efektu wydłużenia, ponieważ nie ma tutaj żadnych włókien. Ja ten produkt przyrównałabym po prostu do henny, do rzęs i moim zdaniem właśnie taki efekt daje. Dajcie znać koniecznie, czy Waszym zdaniem w ogóle w dzisiejszych czasach takie produkty jeszcze mają prawo bytu, czy to jest bardziej taki gadżet niepotrzebny i obecnie już raczej klasyczne tusze wyparły te w kompakcie, w kamieniu. Jestem bardzo ciekawa, co myślicie. Ja się żegnam. Cześć!